Siemaneczko, kolaneczko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, zabieram was... <laughs> O nie! Słuchajcie, co ja teraz ujrzałam. Chciałam powiedzieć, że zabieram was na wycieczkę, nie? Przed moimi oczami ukazał się czarny kot, który na mnie patrzy. On jest czarny jak węgiel. Nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze. I teraz się zastanawiam, czy zabierać was na tą wycieczkę, czy nie. Może ja w ogóle powinnam nie jechać. Nie no, żartuję. To są zabobony, jak kot przychodzi przez ulicę, co jest na mówię, kurczę, musiał się czarny kot pokazać. Ale dobra, ja gdzieś wrócę. Słuchajcie, bo ja nie mam czasu, a ja jeszcze tutaj sobie po tańcu wyrobię. Patrzę na tego kota. Nie mam czasu, przebieramy się i jedziemy. No, ja jeszcze dobrze spakowana nie jestem, nie? Spakowana, bo zabieram was... Staszu. Zabieram was w sumie w podróż, a nie na wycieczkę. Ej, dobra, przyznawać się panowie, komu podobała się dziewczyna z teledysku, bo mnie się podobała. Zawsze mówię, chciałabym wyglądać jak ona. Dobra, Patka, zbiera się. Dobra, zbieramy się, bo jeszcze śniadania nawet nie jadłam, a zaraz musimy wychodzić, więc oglądajcie, kot uciekł, więc to znak, że będzie dobrze. Jeszcze trzeba szybkie śniadanko zjeść i ciotka wjeżdża z omlecikiem. To widzicie, czy wy tego nie widzicie, jakie to jest cudowne. Najlepsze śniadanko, jakie może być, to jest ciotki omlecik. Jeśli macie ochotę na przepis od ciotki, to piszcie w komentarzach. A ja zajadam. Kurczę, i lecimy, no bo nie ma czasu, wam powiem, no. A co wam powiem? Pachnie dobrze, a truskawkowo, ciasteczkowo, truskawkowo, bo jest mocno truskawkowe i mocno ciasteczkowe. Przepyszne. Patrzcie, ciotka jak wmiata. A naprawdę to. Ale mamy pogodę piękną. To wam powiem, że się boję podnieść mojej walizki, nie? Przecież ta walizka jest większa ode mnie. Najlepiej to jak ja bym się zwinęła w kulkę i bym w tą walizkę tam się wpakowała. Może ktoś chce ponieść tą walizkę. Będę sobie w środku i sobie... Nie? Dobra, to ja. Ty, człowieku, patrz, nie? Przecież ta torba to mnie połamie. Zobacz, jakie to jest wielkie.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Przepraszam, poniosły mnie emocje. Ty, ale no słuchaj.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Przecież jak ja mam to dźwignąć, to ja się połamię. Wow, będę trenować podnośnika.
Slow up, no I don't take shit.
Raz, dwa, trzy.
I got no love for the fakeness. If you wanna play And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ej, nie, ej,
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
przecież będę nosić, to ja już mam cały rok z płytki siłownię.
Everything I do, so instinctive and so passionate.
Ręka będzie znowu, bo teraz już nie będzie 50 bez napinki, tylko 60.
Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after.
Dobra, ej, ja nie mam czasu, a ja sobie tu tańcuję. Dobra, jedziemy. No tam chyba poszli. Takie ubrania tu są. Ja nie wiem, czy ktoś je suszy, czy ktoś je sprzedaje. O co tu chodzi? A wiedzieliście o tym, że w Sosnowcu jest metro? Idziemy na metro. Tak, w Sosnowcu jest metro. Gdyby ktoś z was nie widział, jak wygląda metro, tak jest w metrze. Idziemy na dół. W Sosnowcu jest naprawdę bardzo pięknie. No ale dzisiaj opuszczamy Sosnowiec. Dziękuję. Ale mamy pogodę. Moi mili państwo, ktoś zapomniał, jak wygląda Sosnowiec, już wam pokazuję. No proszę bardzo. Jak wam się podoba Sosnowiec? Wiem, że jest piękny, wy go ciągle hejtujecie i nie rozumiem, co wam biega. Patrzcie, jakie to jest życie w tym Sosnowcu. Się dzieje, się dzieje. O, nagrywki nawet jakieś, filmy kręcą. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pewnie będę jeszcze w filmie. Trzeba uciekać, żeby ciotka się z tyłu nie załapała tam. Mamy w miarę dobry czas. Bo jakieś jedzonko, chciałam sobie kupić kawkę z maczka. Ale jednak sobie tą kawkę chyba daruję. Pójdziemy sobie coś do jedzonka kupić, bo trochę trasy nas czeka. Ja uwielbiam takimi miejscami chodzić. Ja podziwiam tych ludzi, co tutaj pracują, naprawdę. Ja bym się bała tu pracować. Bo tu nigdy nic nie wiadomo, nie? Kto się domyśla, gdzie śmigamy? No, gdzie śmigamy? Idę sobie, idę i patrzę, wzrok mi się w oczy wrzucił. Już się tak zastanawiałam, czy czasem sobie nic nie kupić. Może? Może właśnie to jest ten dzień. I dziś bym wygrała te 20 ziko, o które ostatnio walczyliśmy. Co prawda wygraliśmy 12 ziko. Też nieźle, ale czekamy na 20 ziko. Patrzcie, jakie tu można pyszności dostać.
Stwierdziłam, że najlepszym rozwiązaniem będzie nie pójść do Maćka, bo wiem, że go widzicie. Idziemy do Biedronki, tam sobie coś kupimy. Co? Jeszcze nie wiem w sumie. Słodkiego by się przydało. Nie, nie będę nic słodkiego kupować. Chciałam białą morwę kupić w Rossmannie, ale nie było. Ci wiary nie było. Dobra, wbijamy, szukamy czegoś sztosikowego. Batonik może jakiś? Nie, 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 nie. Ty, a może taki ryż, owsianka jakaś ryżowa. To dobrze to wygląda. Nie jadłam. Mamy tu jakiś... O, jakaś nowość, baton jakiś proteinowy nowy. Co to jest? Powiem wam, dobrze wygląda. Nie próbowałam. O, jakieś szejki? Dobra, Patka, bierz, o ty, patrz, co tu jest. Filet z kurczaka, ty, w puszce. Filet z kurczaka. Nie, no dobra, idziemy coś do pićka wziąć, bo trzeba się nawodnić, a z jedzeniem to tam wiecie. Wow, ale sztos. No może jajo sobie weźmiemy. Dobra, jakaś bułka się przyda. Dobra, patrzcie, jaki bajek w Biedronce, że mogę sobie wycisnąć tutaj soczek do butelki. No pierwszy raz takie coś widzę. Biedronka się rozkręca. Może owoca by się jakiegoś wzięło. O, uwielbiam takie jajo. Najlepsze. Zielony, kwaśny. Że nie kupiliśmy kawy w maku, wzięłam taką. Ja wiem, że tylko kawę nawet nie zostało, ale no jakiś pićku musi być. Króciutki posmak kawki. Wiem, że to ma więcej cukru niż tego wszystkiego. Pączka z pistacją. Siemano. No pisio. No tutaj już będzie mnie mniej słychać, bo jest głośno. Ale co jest najgorsze? Mam pociąg przedziałowy. Ja nienawidzę jeździć w przedziale. Będę siedzieć 6 osób. 6. Najgorsze, że nie wiesz, na kogo trafisz. Powiem wam, że i tak jeszcze nie ma tragedii. Jest w miarę mało ludzi. Ale dobra, pewnie zaraz się zejdzie. Ej, kupiłam sobie tą kawę. No niby kawę, nie? Ale zobaczcie, jaki jest sztos jeszcze kupiłam. Śniadanie, jakaś jaglanka, kasza jaglana z cynamonem. Ciekawe, jak to będzie smakować. I zwykłą bułkę sobie kupiłam, bo w sumie tam nic specjalnego nie było. Nie będę się objadać. Ja się objem niedługo, ja będę wam pokazywać, co ciotka będzie jadła. Także czekamy, jeszcze mamy chwilę czasu i śmigamy. Trochę trasy przed nami. Będę wam widoczki pokazać. I trzymajcie kciuki, żeby fajne osoby tam siedziały. Żeby nie denerwowały ciotki. Ale już ciotka siedzi przy oknie, najlepsze miejsce, bo takie sobie wybrałam. Innego nie było. Bo wybrać lepszego miejsca, nie?
Zgrzałam się. U was też jest tak gorąco. Albo ciotka jest taka gorąca, że po prostu jej gorąco. Ej, a wy jak jeździcie pociągami, to korzystacie z towarów? Tutaj w sumie nigdy nie byłam. Się zastanawiałam, czy dobre żarcie tam mają, nie? Ej, ale by było fajnie, jakbyśmy w tym wagonie siedzieli sami, nie? Ale by ciotka tam wiksę zrobiła. Po drodze pewnie by ją konduktor wywalił, nie? No, znając życie, mogłoby to by być. Mogłoby to tak być. O, jaki kawaler tam idzie, chyba też chce pociągiem gdzieś jechać. Lepiej być szybciej niż się spóźnić. Zapewne i pociąg mi się spóźni. Ale tu pogoda. Ale szkoda, że dojedziemy i będzie burza tam. Ale ja bym tu wybiegała, wow. Pozdrawiam cię z kibelka. Aha, oczywiście papieru. Teraz być wysiadka. Ja i moja wielka przyjaciółka już czekamy na wysiadkę. Kto wie, gdzie jesteśmy? A ja już się nie mogę doczekać. Bo ja wiem, gdzie ja jadę, gdzie ja idę. Jesteśmy w jednym miejscu. Wsiedliśmy, jesteśmy cali i zdrowi. Brakuje człowieka ode mnie. Jeszcze żadnego nie widzę.
Patrzcie to, kto to idzie. Patrzcie. Heju, siemano!
Siema, kolano.
Siemano, kolano! A kto się stęsknił za ciocią?
Ja.
Jak się bardzo stęskniłeś? Pokaż. <laughs> Okej. Patrzcie, kogo mam. Mojego mistrza. <laughs> A jak kochasz ciocię? O nie, dobra, bo mnie udusisz. <laughs> Cieszysz się, że przyjechałam?
No.
Jak ty ładnie wyglądasz.
No.
Ale ty paker jesteś, pokaż.
Mam Spidermana bluzkę.
Masz Spidermana bluzkę, a pokaż wszystkim, jakie masz mięśnie duże. Ojej, ty tu masz większe w bicepsie niż ja.
No, a zobacz, on jest sam poszli.
Idziemy. Dawaj rączkę, idziemy. Słuchajcie, nie mogłam w pociągu nagrać, bo tam było za dużo osób, nie? Ale była taka akcja, że ja kątem oka, nie wiem, widzę, że coś babka robi. Patrzę, wyciąga nóż i coś tam obiera. Ja mówię, ty, kurde, ona ziemniaki obiera, czy o jaki kij tu chodzi, nie? Ja patrzę, ona sobie obiera kiwi. Ona sobie kiwi obierała. Wzięła se z walizy nóż, wyjęła i sobie kiwi obiera i zadowolona.
Kim?
I ja myślałam, że ona już ziemniaki na obiad struga, bo stary na nią krzyczy i nie zdąży.
Koleżanka, znaczy ciocia.
Co, myszko? Kto zgadnie, w jakim miejscu jesteśmy, w jakiej miejscowości? I to nie jest Sosnowiec.
Zostawię.
Nie jesteśmy w Warszawie. Jak to w Warszawie? Skąd ty żeś wziął tą Warszawę?
No tak.
No nie, w Warszawie to...
I Tony,
Mamy. Miasto żyje! O, piękna pogoda. Zamek tam dalej.
Ale tam most jest.
Co jest? No jest most. A kto tam ostatnio z ciocią chodził po moście?
A to jest plaża. Ja.
Proszę bardzo. Czy już poznajecie, w jakim mieście jesteśmy? W jakim mieście, Mati, jesteśmy? Co? Co to jest za miasto?
Plaża.
Plaża. Ale co to za miasto?
Malu.
Mark?
No.
Marki?
No.
Nie, no za miasto.
Mal.
Malmolk? To jest Malmolk.
No.
Mati mówi, że to jest Malmolk. Byliście w zamku w Malmolku? Mati mówi, że był w zamku w Malmolku. Macie, zwiedzajcie. Jest sztus. Na ryby tutaj można sobie przyjść, panowie. A cieszysz się? Widzicie, jak Mati się cieszy na cioci widok? Uuu, o Jezu, aż tak? Dobra, to proszę nam nie przeszkadzać. Co tam, Mati, masz? Co dostałeś?
Mata.
Pokaż go. Pokaż motor. Od kogo dostałeś taki piękny motor?
Od co ci?
Od której?
O tej.
Od tej.
A tak kocham.
Przyjechałam, a ja już się o siebie boję. Ja wrócę i będę ważyć 150 kilo. Patrzcie, co ja tu mam. Pierogi z kapustą i grzybami. Pierogi. Powiedzcie mi, kto lubi pierogi tak jak ja.
Ale mnie zazdrościcie. Ty lubisz pierogi?
No.
No. To wiecie, że mam dwa na talerzyku, to nie znaczy, że ja zjem dwa. Co? Ale mamy piękne słońce. Yeah. I moje pierogi z kapustą i z grzybami. Ja idę jeść, idę jeść. Idę jeść.
Rybą.
Gorąco. Dobra, ale gorąco. Ale ty, one naprawdę są pyszne. Widzicie, ale tak bardzo chciałam zjeść te pierogi, że już nawet na stojąco jem.
Gdzie ona miała frytki?
A powinnam usiąść chociaż do stołu i sobie zjeść, a ja sobie...
Ale ciocia, frytki?
Pierogi są lepsze.
Nie, frytki są lepsze.
Niam, niam. Są. Smakuwa dla Patki. Smakuwa dla ciotki. Trzeci. Czwarty. Ale kochany.
Ciocia, mam już frytki.
Masz pyszki? Ej, słuchajcie, ja zjadłam chyba jakieś 8 pierogów. Nie wiem, jak wy macie, ale ja po prostu nie umiem się najeść pierogami. Jeść i jeść. I się nie najadam. Jadłam 8 i szczerze mogłabym zjeść jeszcze 8. Co? No idziemy. No i w związku z tym, że zjadłam tak dużo pierogów, a pewnie jeszcze coś tam dokąszę, idziemy się przejść. Idziemy się z Matim przejść. Ale kanie teges jest, Mati, coś zimno się robi.
No.
No?
Co?
A nie wiem co, a co?
Odbierz mi liścia.
Co?
Odbierz mi liścia.
Czy urwę tobie liścia? A po co? A myślałam, że chcesz dać z liścia. Ty, a coś ci Mati pokażę. Wiecie to, że to się na noski nakładało? Się urywało jedną część i robiło się takiego noska tutaj. Tak? Co robiłem Matiemu noska? To jakie fajne. Robiliście kiedyś sobie takie noski z tego? Ciotka tak sobie robiła takie noski, ale jak ty... Ale czemu ty jesteś taki brudny?
Bo jestem.
Bo jesteś. <laughs> A pokaż mi siemano kolano.
Mam kolano.
O, siemaneczko, kolaneczko. Zabierasz ciotkę na randkę, na spacer?
No.
No. To idziemy, co?
No.
Ej, mi jest zimno.
I wyrwało zęby.
Tak zimno, że aż ci zęby wyrwało?
No.
Ty to jesteś specu.
<laughs>
Chyba pada daleko. I u nas też będzie padać zaraz. Ciotka się ubrała długi rękaw i nogi gołe.
Patrzcie, jak tu jest fajnie. Fajnie jak na kombajnie, ale że tam, no powiedzcie, czy tam czasem nie pada?
Oni mamy fajnie. O mój panie, panie, panie.
Ciotka idzie na spacer, ale chyba zaraz będzie wracać. Gdzieś, gdzie słońce zabrałeś? Ciotka przyjechała, myślała, że się będzie opalać.
Nie zabrałem.
No, jedynie możemy tutaj przyjść i w piłkę sobie pograć. Co ty na to, młodzieńcze?
No, tak.
No, ciotka na ataku grała, wiesz o tym?
A ja też.
Ty też? Bo ty jesteś piłkarz. O, ale wieje. Siemano.
Siemano kolano.
O Jezu, co tak głośno, panie.
Kolano!